Czekaj, muszę wziąć. Kurwa, nie trafiłem. Jebane kurwy. No i dziękuję, pozdrawiam.
Gdzie kurwa jest ten ty?
No?
Jebany.
Kurwa, chcesz jeszcze?
Ja cię ja zapierdala.
To chodź, kurwa. Chodź, kurwa. Ty, bo zaraz cię obrzucam <laughs> tak jak spierdoliłeś. Dawaj, kurwa, chodź. Siema, Barbara. <laughs> Kurwa, łbie jebany, kurwa. Ci te rolety porozpierdalam. Kurwa, łbie jebany. Kurwa, dawaj jakiegoś mi kamienia, kurwa.
Mama już po policję dzwoni, nie? Także się nie ma.
Co po policję, ty kurwa cwelu jebany, będziesz po policję dzwonił? Czy ja ci te rolety zaraz rozjebie, kurwa. No to dawaj. Dawaj mi jakiś kurwa ten. Ja ci wypierdolę te szyby wszystkie, kurwa. Są gdzieś tu jakieś te kamienie czy coś? Widziała pani?
Nie. Nie ma kamieni.
Rozjebie ci całe te rolety, kurwa. Dawaj, kurwa. Rozjebie ci to. Czekaj, zaraz przyjdę ci, kurwa. Tylko pójdę do domu. Masz rozjebane rolety, kurwa, koncertowo. Czekaj, tu jest. O, kurwa, jak mówię, wypierdolę. Ty kurwa bita.
Ty kurwa jebana. Nie będę się pierdolił. Kurwa chuj.